Dlaczego istnieją konie, których się nie tylko ogląda, ale i czuje? Dlaczego niektóre rasy nie puszczają nas od wieków, jakby były bardziej legendą niż zwierzęciem? Czy to ich piękno, ich siła, czy historie, które towarzyszą każdemu krokowi? Za tymi końmi kryją się pola bitew i królewskie dwory, ciche klasztory i wielkie sceny sztuki. Nosiły imperia, rodziły mity i kształtowały całe epoki. Ale który koń łączy w sobie to wszystko? Który naprawdę stoi na szczycie tej ponadczasowej elegancji? Nasza podróż zaczyna się teraz, z miejscem numer jeden. Top dwa. Lipizaner. Istnieją konie, których wygląd wydaje się niemal nierzeczywisty. I Lipizaner należy właśnie do nich. Dzięki swojej wyprostowanej postawie, jasnej, niemal jaśniejącej sierści i spokojnej prezencji wydaje się raczej unosić niż iść. Jednak za tą łagodną elegancją kryje się ogromna siła, dyscyplina i stulecia doskonalenia. Rasa ta została celowo stworzona, aby ucieleśniać najwyższą precyzję i harmonię między jeźdźcem a koniem. Szczególnie słynie z widowiskowych ruchów nad ziemią, podczas których koń skacze, zatrzymuje się i porusza z niemal nadludzką kontrolą. Każdy skok nie jest przypadkiem, lecz wynikiem lat treningu opartego na zaufaniu, cierpliwości i wzajemnym szacunku. Fascynującym szczegółem jest to, że konie te rodzą się ciemne i swoją ikoniczną jasną barwę rozwijają dopiero z biegiem lat, jakby ich prawdziwa postać powoli się ujawniała. Inteligentny, wrażliwy i wyjątkowo zdolny do nauki, Lipizaner jest nie tylko symbolem klasycznej sztuki jeździeckiej, ale żywym dowodem na to, jak elegancja i siła mogą się całkowicie zjednoczyć. Top trzy. Koń arabski. Mówi się, że niektóre konie nie biegną, one płyną i jeśli istnieje rasa, która dokładnie ucieleśnia to uczucie, to jest nią koń arabski. Jego delikatna, szlachetna forma głowy, duże, wyraziste oczy i dumnie noszona szyja nadają mu niemal niebiańską aurę. Jednak za tą pozorną delikatnością kryje się jedna z najbardziej wytrzymałych ras koni w ogóle. Przez pokolenia był hodowany, aby przetrwać w ekstremalnych warunkach, pokonywać długie dystanse i nigdy się nie poddawać. Ta niezwykła wytrzymałość uczyniła go niezbędnym towarzyszem karawan, wojowników i podróżników. Jego historia sięga tysięcy lat wstecz i jest głęboko spleciona z legendami i mitami. Opowiada się, że został stworzony z samego wiatru, szybki, lekki i niestrudzony. Ale równie niezwykły jak jego fizyczna siła jest jego charakter. Inteligentny, wrażliwy i silnie skupiony na człowieku, buduje głęboką więź ze swoim jeźdźcem. Wiele współczesnych ras koni do dziś nosi w sobie jego krew. Bo koń arabski to nie tylko rasa, to źródło ponadczasowej elegancji i wewnętrznej siły. Top trzy. Koń arabski. Mówi się, że niektóre konie nie biegną, one płyną. I jeśli istnieje rasa, która dokładnie ucieleśnia to uczucie, to jest nią koń arabski. Jego delikatna, szlachetna forma głowy, duże, wyraziste oczy i dumnie noszona szyja nadają mu niemal niebiańską aurę.
Jednak za tą pozorną delikatnością kryje się jedna z najbardziej wytrzymałych ras koni w ogóle. Przez pokolenia był hodowany, aby przetrwać w ekstremalnych warunkach, pokonywać długie dystanse i nigdy się nie poddawać. Ta niezwykła wytrzymałość uczyniła go niezbędnym towarzyszem karawan, wojowników i podróżników. Jego historia sięga tysięcy lat wstecz i jest głęboko spleciona z legendami i mitami. Opowiada się, że został stworzony z samego wiatru, szybki, lekki i niestrudzony. Ale równie niezwykły jak jego fizyczna siła jest jego charakter. Inteligentny, wrażliwy i silnie skupiony na człowieku, buduje głęboką więź ze swoim jeźdźcem. Wiele współczesnych ras koni do dziś nosi w sobie jego krew. Bo koń arabski to nie tylko rasa, to źródło ponadczasowej elegancji i wewnętrznej siły. Top cztery koń fryzyjski. Kiedy pojawia się koń fryzyjski, czas wydaje się na chwilę zatrzymać. Jego głęboko czarna sierść, długa, falująca grzywa i bujny ogon nadają mu niemal mistyczną aurę. Każdy krok wydaje się uroczysty, potężny, a jednocześnie zaskakująco miękki, jakby ten koń wkraczał na scenę. Ale jego piękno nie jest jedynie zewnętrzne. Za imponującym wyglądem kryje się spokojny, zrównoważony charakter, który promieniuje zaufaniem i spokojem. Przez wieki koń ten był niezawodnym towarzyszem, zarówno w czasach wojennych, jak i w cywilnym życiu codziennym. Nosił jeźdźców w zbrojach, ciągnął lekkie powozy i zawsze wykazywał wytrzymałość i dyscyplinę. Jego naturalna postawa i wysokie unoszenie kolan sprawiają, że każdy ruch jest szczególnie wyrazisty, dlatego dziś często można go zobaczyć w inscenizacjach historycznych i scenach filmowych. Mimo swojej imponującej prezencji, koń fryzyjski jest uważany za przyjaznego, chętnego do współpracy i zorientowanego na człowieka. Łączy surową siłę z cichą elegancją, jak żywy obraz z minionej epoki, który do dziś nic nie stracił ze swojej fascynacji. Top pięć. Hanowerańczyk. Hanowerańczyk imponuje nie głośną dramatycznością, lecz kontrolowaną perfekcją. Na pierwszy rzut oka wydaje się spokojny, niemal powściągliwy, jednak w ruchu natychmiast widać, dlaczego uchodzi za jednego z najbardziej udanych koni sportowych na świecie. Jego ciało jest mocno, a jednocześnie proporcjonalnie zbudowane. Każda linia służy pewnemu celowi, każdy ruch wydaje się precyzyjny i przemyślany. Ten koń został wyhodowany z jasnym celem. Wydajność na najwyższym poziomie, bez utraty elegancji. Właśnie to czyni go tak wyjątkowym. Czy to w skokach, czy w klasycznym ujeżdżeniu, Hanowerańczyk porusza się z naturalnością, która wydaje się niemal bezwysiłkowa. Za tym wrażeniem kryje się jednak długa tradycja rygorystycznej hodowli i starannej selekcji. Przez pokolenia dziedziczono tylko te zwierzęta, które przekonywały zarówno fizycznie, jak i pod względem charakteru.
Mimo swojej sportowej dominacji Hanowerańczyk pozostaje niezawodny, chętny do nauki i niezwykle chętny do współpracy. Słucha, reaguje delikatnie na sygnały i rozwija silne partnerstwo ze swoim jeźdźcem. Właśnie ta mieszanka dyscypliny, siły i zaufania uczyniła go żywą legendą współczesnego jeździectwa. Top sześć. Camarillo White Horse. Istnieją konie, które wyglądają, jakby były stworzone ze światła. I Camarillo White Horse należy właśnie do nich. Jego śnieżno-biała sierść, różowa skóra i jasna aura sprawiają, że już z daleka wydaje się niemal nierzeczywiste. W przeciwieństwie do wielu innych jasnych koni, nie rodzi się ciemne i później jaśnieje, lecz przychodzi na świat już śnieżno-białe. Właśnie to czyni tę rasę tak wyjątkową i rzadką. Jednak jej wyjątkowość nie kończy się na wyglądzie. Koń ten symbolizuje elegancję, spokój i godność w każdym ruchu. Przez pokolenia był starannie zachowywany i przez długi czas był symbolem uroczystych okazji, parad i specjalnych ceremonii. Mimo swojego szlachetnego wyglądu jest zdumiewająco wytrzymały, inteligentny i zorientowany na człowieka. Szybko się uczy, pozostaje spokojny i porusza się z naturalnym wdziękiem, który nie potrzebuje inscenizacji. Kiedy porusza się po otwartym polu, wydaje się nie galopować, lecz sunąć, jak żywy sen z bieli, który na chwilę stał się rzeczywistością. Top siedem. Koń achaltekiński. Istnieją konie, które nie tylko wyglądają niezwykle, wydają się niemal nadprzyrodzone. Koń achałtekiński to właśnie takie stworzenie. Jego smukła, sucha budowa ciała, długie nogi i wyraźnie zarysowane mięśnie nadają mu wygląd, który raczej przypomina posąg niż zwykłego konia. Ale najbardziej rzucające się w oczy jest jego sierść. Lśni w świetle metalicznym blaskiem, niemal złotym lub srebrnym, jakby każdy ruch wychwytywał światło słoneczne. Ten efekt powstaje dzięki specjalnej strukturze włosa, która w unikalny sposób odbija światło. Za tą fascynującą optyką kryje się jednak ekstremalna odporność. Przez tysiąclecia rasa ta była hodowana w najtrudniejszych warunkach, znosząc wielkie upały, długie dystanse i minimalne zaopatrzenie. Właśnie dlatego jest uważana za wyjątkowo wytrzymałą i silną psychicznie. Koń achałtekiński buduje głęboką więź ze swoim jeźdźcem, reaguje wrażliwie na najmniejsze sygnały i wykazuje godną uwagi lojalność. Nie jest to koń dla każdego, ale dla tych, którzy go rozumieją, staje się niezrównanym partnerem. Szybkim, dumnym i o pięknie, którego nigdy się nie zapomina. Te siedem ras koni pokazuje, że prawdziwe piękno wykracza daleko poza wygląd zewnętrzny. W nich historia, siła i charakter łączą się w żywe legendy na czterech kopytach. Jeśli któryś z tych koni szczególnie Państwa zafascynował, prosimy napisać o tym w komentarzach. I nie zapomnijcie polubić wideo i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii.